To już nie, to już jest nie, nie, do trzy życia, nie!
Ale pultają.
Lecimy stąd.
Oj chuj.
Dead.
Jestem na drzewie.
No drzewie.
No. Siemanko.
Jeszcze dobijają!
Typy mnie nie zobaczą mnie. Zobacz. Skitan na ninja.
Dobra, to tylko ja przeżyłem.
Te helikoptery to nie był dobry pomysł. Ale w sumie się fajnie bawiliśmy, więc wiecie.
No.
Dawajcie następną rundę, tak gramy.
No spoko. Ale mega fajnie, że dodali te helikoptery teraz.
Kogoś musimy wyjebać. Kogoś, kogoś musimy wyjebać.
No nawet
Nie, ja może to ugram w locie. Dobra, muszę... O kurwa.
Co ty zrobiłeś?
To, to ty będziesz sterował.
Co ty zrobiłeś?
O. Dobra, żyjemy.
Ja nie wolno tego internetu padać na sama.
Znaczy ja żyję.
Dobra, chłopy mnie nie zobaczyły, jak byłem na drzewie. Amatorzy.
A tam są typy?
No jest... Z kilka grup jest.
A to nie lecę.
No i dobrze, leci na samą, na samą górę.
Lecę po...
Na limit.
No dobra.
Dawaj na limit i potem ten.
No.
I lataj tak na, na limicie.
No.
Wtedy będzie cię najtrudniej trafić.
Zaciewnąłem.
Tu jest chyba.
Ej, on... To jest limit już.
A, to lataj sobie po tej mapie teraz.
Nie, ja bym sobie poleciał tutaj po lód.
Dawaj tam gdzie my, dawaj tam gdzie my, bo tam typy spierdoliły, a tam jest dużo lutu.
Patrz, pora mi na stary.
Trudno się lata?
Nie, łatwo. Na padzie to łatwo. Na padzie to ten, leci się do góry przez R dwa, jakbyś strzelał.
Na kompie też.
A L dwa to lecisz na dół.
Na kompie się leci yy, tym. Yy, prawym przyciskiem albo lewym. Dawaj, bierz bum bum.
Ty, może mnie zrespi.
No zresp, chłopie.
Masz dziesięć ammo do łuka, bum buma.
Pięć ano. Bo to jest nieskończoność.
Nie, nie, nie.
Tak.
U mnie ma dziesięć, mimo że jest pięć.
Tak jest. Dobra, yy, gdzie lecimy? Yy, lecę na mm, puszczę.
Weź mnie gdzieś zrespi.
Puszczę. Weź zaznacz już.
Nie, jest zaraz za minutę strefa.
Dobra, kij z tym zdążę.
Znaczy dobra, jak zdążysz mnie zrespić, to będzie git.
Mamy helikopter, więc szybko uciekniemy. Dobra, mayday, mayday,
Ale masz trzydzieści H P.
Dzięki mnie.
melduję się do lądowania.
Dzięki mnie, dzięki mnie, nie? Masz helikopter.
No.
Wszystko moja zasługa.
Szybko, szybko resp mnie.
Dobra, ląduję, respię.
Się ląduje.
Kurde, co tu leci w telewizji?
Mayday, mówię, że typów na razie nie widzę. Masz P M A i masz ammo do P M A.
O, cześć. Cześć, dzień dobry.
Cześć. Dobra. To co, lecimy?
Czekaj, tu skrzynka jest.
Zbiera ludzi.
O, famasik, dobra, można.
Typy, typy tam macie, szybko, szybko, szybko.
Tam typ jest. Dawaj, wskakuj szybko!
Leć, leć, leć!
Siema.
Leć. Jak się wycofał
Bo tam...
Ale wy macie kolegów.
świrek.
Tam typy były.
Tyle nie mam.
Siema, flecik.
Siema. My sobie leci, latamy helikopterem i tak się bawimy. Helikopter ma osiem H P.
No,
Chuj, już.
Mayday?
wystarczyło, już przegraliśmy.
Po nas. Po nas.
Po nas, no.
Ej, leć jak najbardziej w dół.
Przeżyje!
Ajajaj. No jak ty przeżyłeś, ja zginąłem.
<laughs> Bo ja wyskoczyłem w ostatniej chwili.
Ja też wyskoczyłem, ale mnie na mnie spadł. Dobra, ja spierdalam.
Dobra.
Dobra, no nawet nie było stanu.
Dobrze było.
A fajny ten nowy helikopter?
Tak.
Ja pierdziu, ile to jest osób.
Nie wiem, ja dopiero Forta wbiłem, potem z kreatywa wróciłem, no i tyle.
O, ten helikopter jest na jachcie, na platformie, bo jest zepsuta teraz platforma w ogóle. I na prison.
O kurwa, ile ludzi.
Czemu tu tyle osób dołączyło?
Dobra, musimy...
A ja generalnie zrobiłem dwieście I Q, miałem osiemdziesiąt H P i sp- spadłem z ostatniej chwili.
Nie wiem, już dużo. Cześć.
Ja myślałem, że to mi się nie uda.
Dobra, jeszcze raz lecimy na miejscówkę z helikopterkiem, teraz ja prowadzę.
Czekaj, bo trzeba wypierdolić ludzi trochę.
I na agencji są dwa.
Tego czeka.
No to ja to zrobię. Ja to zrobię, ja to zrobię.
E dobra, wywalcie tutaj y, tam jakieś osoby, na przykład sztylet i...
A ty sztyleta nie wyrzucaj, sztyleta nie wyrzucaj, on musi zostać. Sztylet musi zostać.
No ale nie musi, co teraz? Też inni chcą pograć, o. I kto jeszcze? Mister Krzaka, bo nie ma mikro może.
No ale to jest mój kolega ze szkoły.
No to wywal tego, co jest z tyłu, ten sztylet.
Ale ten sztylet to jest właśnie mój kolega.
No i co? No wywalaj Kuba.
No dawaj, y, sztylet, dawaj ty.
Albo dawaj Kuba, dawaj Kuba na duo.
No tutaj każdy chce...
Dawaj duosy, sztylet, dawaj duosy.
A on miał lidera Kuba, ale... To największy polski dzba, a największy polski dzba, a on za siebie już nie patrzy. Przede mną tylko papier. Ja. Po co opuściłeś, jak miałeś lidera?
E, no to jest zatańczył. Nie wiem, tak zrobiłem, jakoś tak mi się podobało. I zatańczyć.
Hmm.
Dobra. Krzak zostaje, bo to jest mój kolega ze szkoły.
Hmm. Siema, Dawid.
Ja go znam osobiście.
No.
To jest mój ziomeczek.
Jak... Hmm.
Mam urodziny, no to wszystkiego najlepszego. Krzak.
Bambik, wiele imion ma.
Krzak ma dzisiaj urodziny?
Wszystkiego najlepszego, Krzaken! Wszystkiego najlepszego! Ej, w sumie smutek, bo on miał mieć ten, imprezę w sobotę. Tydzień temu. Nie, i, a wtedy akurat się zaczęło mniej więcej.
Hmm. Cześć, Adam Kowalski.
Wtedy się zaczął ten i smuteczek.
Hmm.
Dobrze, Kraken? Teraz jak będziemy zrobić albo w, w Szczecinie, obok mojej szkoły, niedaleko.
A gdzie ten krzak w ogóle mieszka? Hmm, bo daleko trochę.
Nie wiem, nie wiem dokładnie gdzie, na jakiej ulicy, ale wiem, że niedaleko mojej szkoły.
Hmm. A w ogóle ktoś do niego na imprezę przyszedł?
Bo to jest tak. No właśnie nie, bo nie miał.
A.
No bo wtedy się zaczęły koronaferie.
No, ale wtedy... Z...
Ej, dobra, nie? Mogę grać na padzie, ale będę mi się strasznie ciężko grać.
Dobra, e, dowiedź na agencję po helikopter, ja lecę.
Na agencji chyba...
Wylećcie potem dru drugi.
Na agencji? No to na platformę, na platformę ja z Łukaszem. Łukasz platforma, trzeba tu coś zaplanować coś. Łukasz platforma, lecimy.
No.
Ja jeszcze nie wyskakuję. Łukasz, powiedz kiedy? Dobra, lecimy. Odpalaj lotnię. Tam będzie raczej mało osób.
Ale krzak leci na skaliste. Czemu? Krzak leci na platformę.
Nie, krzak, bo, po helikopter! Po helikopter, po helikopter, Łukasz. To jest Łukasz jak coś. Nie wiem, czy mogę powiedzieć.
On leci na skaliste. A po helikopter on też leci.
Łukasz. Aha, bo tam też jest helikopter, to my będziemy rozdzieloną ekipą.
Tak.
O, ej, to mi się nie podoba.
Oni typy też lecą po helikopter.
Ja tam lecę. No i tu nie jeden typ. O, shit, ja chyba nie zdążę.
Ale u mnie leci.
Nie dam rady, ja nie dam rady. Ja nie wiem, gdzie jest jeszcze helikopter.
To ja lecę z typem helikopterem.
A masz broń? No bo on ma.
Nie. <laughs> Nie.
On też nie ma? Dobra, ja nie zdążę, wali. Ja jestem w dupie. Łukasz, podleć po mnie. Jak masz heli...
Dobra.
Łukasz ma helikopter, Łukasz, podleć po mnie. Podleć po mnie, ja będę tutaj.
Dobra, uciekam helikopterem, ja lecę do ciebie.
Łukasz, ale...
O nie, mam typa też.
Powoli, Łukasz, powoli, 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 powoli.
Mam typa na plecach.
Ja boję się zrąbać.
Pomożesz mi, Kuba? Bo mi niszczy łódkę kilofem.
Ja nie mam jak, ja nie mam nawet broni, ja dopiero... Ja dopiero wylądowałem. To mam pompę. Zbieram sobie matsy, żeby nie...
Ej, dobra, ej, on mi rozwala helikopter.
On zginie sam.
No to chill, będziemy... Łukasz, będę mógł poprowadzić Fliczka, bo ja mega bym chciał poprowadzić.
Ej, Kuba, jestem obok ciebie.
Gdzie ty jesteś? Ja cię tak średnio widzę.
Na piszczącej.
Ej, dobra! Ląduj, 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 ląduj.
Ja mam dwieście H P na łódce. Dobra, rozwalają. Rozwalili.
Łukasz? Mam lamę jak coś, chłopaki.
Aha, dobra, bo ten helikopter na mnie spadł. Chodź, Kuba.
Nie pomogę ci. Nie mam szans.
Przyjaciel.
A oni mają jakieś te bronie?
Nie, bo oni strzelali z piszczącej.
Pistolcej? O.
No.
O.
Tak się możesz zagrać. Jest publiczne.
E, krzak?
<laughs> Tutaj ten typ z kilofa wali łódkę.
Będę mógł prowadzić?
Ej, masz bronię czy coś?
E, ja mam tylko jedną broń. Ej, krzak tutaj jest! Lecimy na wolne miejsce, gdzie będzie można... Krzak, krzak, krzak!
A idę...
Krzak, ląduj!
Krzak... Krzak ląduj.
Krzak, szybko! Krzak, krzak, krzak! Wyląduj, wysiądź i daj mi prowadzić.
A ja sobie zlutuję ten domek, bo ja lutu nie mam.
Daj mi prowadzić, Łukasz, bliska.
Ej, naprawili zaznaczenie mi dom, domków zaznaczeniem.
Błagam cię. Dzięki, dzięki, dzięki. Dzięki, Łukasz.
Czekajcie, sobie szybko zlutuję. Dobra, lecę.
No to szybko, naprawdę szybko.
Do was.
Bo ja jak tylko wejdziesz, to od razu lecę.
No, a on? Dobra, leć. <clears throat>
Nie? Najpierw trzeba polecieć jak najbardziej do góry, a ja się położę coś fajne. Nie strzelajcie, bo będą nas mogli wykryć, będzie źle.
Gdzie lecimy?
Właśnie nie wiem, chodźcie na początek do strefy. Mamy tak dupną strefę.
A nie lepiej na jakiś lód poza strefą?
No w sumie no racja, tylko gdzie ty chcesz lecieć to luz?
E, tutaj są trzy, czt-, pięć domków.
Dobra, no to tam lecimy. To może chwilę potrwać.
No.
Może helikopter nie jest jakimś szybkim transportem.
No. Siema, no aktualizacja była nowa. I są helikoptery teraz. Helikoptery są jeden na agencji, jeden na jachcie. Tutaj jeden. I jeden na szarku.
Na razie wiemy tylko o tych, co...
Tu jest. Gdzie masz, gdzie był ten?
No tam jest, nawet stąd jest.
Yy, i na prezent. To dawaj, save.
No na prezent.
No. A na prezencie gdzie?
Ja będę na was czekał, ja mam szarą pompę.
A no jest.
Jakbyście mogli mi znaleźć jakąś y, tą y, M K, to ja będę na was czekał, żeby szybko wlecieć.
No to ty będziesz ten, najwyżej jak będziemy mieć typów, to ty uciekasz. Bądź w helikopterze, ja ci lód zagarnę.
Dobra. To znajdź mi tylko M K i jakąś zieloną pompę.
No.
Najlepiej taktyczną.
I to tak w szybkim tempie, bo strefa.
To ja biorę te dwa domki. Ja biorę te na prost dwa domki.
Strefa. Wychodźcie. Ja będę tego.
Ja biorę te na prost dwa domki. Krzak wypadł tam. Krzak wypadł tam. No. Dobrze.
Tak szybko. Ja będę po środku.
Ok. Ja dwa domki lutuję. Pom pomogę ten Kubie. Dobra, mam dla... Mam tą pompę.
O, troszkę się wczułem. Ja mam czarną także.
A ty, a ty masz wolną?
Ja mam y, szybką, bo ja nie umiem z wolnych grać na kompie.
O. Nie masz. <coughs> W tym pierwszym nie było prawie nic, tylko wolna zielona.
A Meczkę jak będziesz widział, to wstawaj mi, bo ja potrzebuję mega.
No.
Meczka mi się przyda. Ja się schowałem w krzaku w ogóle, jak widzę.
Hmm.
Ja na chwilę wychodzę.
Gdzie?
Z tego, bo chcę sobie zmienić y, położenie. Od razu się zbijam. Masz coś?
Mam famasa.
Dobra, no to Łukasz nie wchodź, nie prowadź, ja sobie wezmę tego, tego.
Ja mogę prowadzić.
Nie, ja, tak, szybko, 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 wy, wychodź.
No nie, ja będę na razie prowadził.
Chwilka.
Dawaj, wskakuj. Do strefy.
No ale ja bym chciał mega, no.
To nie jest taki łatwy, żeby może zresetować najdło, to nawet nie wiem jak. Dobra, uciekamy.
Turbo używaj.
A to jest bez sensu, wiesz dlaczego?
Czemu?
Bo i tak zanim się rozpędzisz, to więc to ci nic nie da, tylko na uniki ci da. Na uniki to jest chyba potrzebne. Potańczycie sobie.
Ja nie mogę. Mo-
Dobra, e, kierunek drop i skuba razy drop. Lądujemy na dropie.
I ja prowadzę? Wtedy, jak wylądujemy?
Wtedy to, to ja biorę drop w takim razie.
No to bierz drop, ja nie potrzebuję jakiejś mega dobrej broni, bo ja słaby na kop. Lądujemy na dropie, dawaj.
Ten skoczył!
No dawaj. Bo nie leć na domek. Bo śmigła zaczną go rozpieprzać. Wychodź, wychodź, wychodź spokojnie, ja tutaj od razu.
To weź go lecz, ja sobie dropy wezmę.
Cztery, trzy, cztery, dobra. A dobra, no to ja lecę, Łukasz.
A, pistolet.
Łukasz. Ale no to ja prowadzę i tak. Daj mi poprowadzić, czekaj. No. Chodź, ja tutaj na was czekam. Szklany kilo. W W, W dziesięć, zgłaszam się, czy można startować.
Mm, ale krzak sobie tylko zlutuję.
To mam pozwolenie.
Tak, masz pozwolenie.
Mam pozwolenie na startowanie.
Tak.
Dziękuję. Lecę.
Tak, można zagrać, tylko zostaw suba.
Ile masz subów w ogóle?
Za niedługo, zaraz tysiąc.
Dobra, wyżej nie mogę. Co to jest za sobie, sobie kociak załączę tutaj? Ja jezu. Ej, tu jest też helikopter.
To lecimy. Ja go biorę. Nie ma.
Znaczy wiem, że może być, ale...
Ląduj. Musi się wczytać. Nie ma. Ale nie, tutaj lutowane też nie było. Dobra. Nie, dobra, ty Kuba pilnuj.
Było.
Bo jesteś naszym kierowcą.
Jak coś, od razu uciekam.
No. Jak coś. Trochę było lutowane, ale to trochę.
Spokojnie, wy sobie lutujcie, jak coś od razu lecę.
Dobra, ja gotowy. Ty, to mnie odpycha. Widzisz, Kuba? Czekaj, ja...
Chodź, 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 chodź. No, co ty zrobiłeś?
<laughs> Ej, bo mnie to odepchnęło mocno. Ty, bo to odpycha.
Chodź, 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 chodź.
Ej, bo to odpycha! Ja nie mogę tu wskoczyć.
No Łukasz się tepnie tu. Dawaj, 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 dawaj.
Dobra. Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, na dół chodź. Do...
Ja ci się wsypał.
Kurde, nie, myślałam, że jak na to wsiądę, to okej.
Dobra, jedna już nie, nie weź, weź lipa wyjdź.
Dobra.
Tutaj kolejka jest.
Nie, to jest ode mnie.
No tak, ale je, tu już są dwie osoby, tu już są, tu jest pięć osób. Jest cztery.
Nie, cztery, no.
No, pięć, no pięć, razem ze mną pięć.
Nie, cztery. Siema Lipa. Jest mister Krzak, ja, Kuba i Lipa. Ty ma...
No dobra.
O nie, <laughs> ja muszę rozebrać tą bombę. Dałam tutaj trzy czwórkę.
Gdzie ty jesteś zrobił? Co ty jesteś?
Dwa i pół drop tu.
Dobra, zaraz ja go biorę.
Ok.
Trzeba powoli sobie tak odlatywać, a nie do przodu, bo wtedy o wiele wolniej się zlatuje.
Tak, pamiętam. Trochę sparring, no. Tobie, dobra, wyskakuj sobie. Ja popilnuję w razie czego helikoptera.
To dasz mi poprowadzić, czy już nie?
No li, no krzak wypadł, ja prowadzę teraz. O.
Czy co to jest? Pistolet!
No ja też miałam, dobra, wsiadajcie. I leci, let's go.
Czekaj, ja biorę sobie te rzeczy.
Miało być trzy na trzy. Ja zostaję jak było trzy na trzy. Kto walnął w moje C cztery? Ty helikopter, strzelajcie do niego!
Łukasz.